W tym roku podjęliśmy taką decyzję, żeby też zaproponować mieszkańcom Gniezna bombki na choinkę z napisem Caritas, Gwiazdą Betlejemską i obecnym rokiem.
Jak wyglądają te bombki?
Są czerwone ze złotym napisem, bardzo ładne, efektowne. Myślę, że będą no, taką niezwykłą ozdobą choinki w tym roku.
Jaki cel?
Dochód z rozprowadzania tych bombek chcemy przeznaczyć na wyremontowanie łazienki w tworzącym się domu samotnej matki w miejsce zamykanej placówki opiekuńczo-wychowawczej Domu Matki i Dziecka.
Do czego ta łazienka będzie potrzebna?
No tam będą mieszkały kobiety z dziećmi. Ta łazienka służyła kiedyś jako łazienka, potem zrobiła się takim magazynem, teraz trzeba powrócić do tej funkcji pierwotnej, no i potrzeba środków. I dlatego pragniemy te środki wykorzystać na to, żeby tam urządzić taki kącik dla tych mieszkanek.
Jakim kobietom będzie służyć?
To są kobiety, które z różnych względów nie mogą być w swoich domach, zostały wypędzone, z różnych względów musiały opuścić te domy, nie mają gdzie się podziać, no i wtedy będą mogły znaleźć miejsce tutaj u nas na kilka miesięcy, w czasie których będziemy starali się im pomóc odnaleźć nowe miejsce pracy czy nowy dom, jakąś stabilizację życia.
Taka łazienka musi mieć również wyposażenie dla małych dzieci, tak?
Tak, oczywiście, no tak jak łazienka w domu, jakiś prysznic i, i sanitariaty i też miejsce na pralnię. Myślę, że znając życzliwość, hojność ludzi, zwłaszcza w tym okresie przedświątecznym, będzie nam to łatwiej uczynić.